Witam, z tej strony Adrian, jestem instruktorem w firmie SZKOLTEX. W dzisiejszym filmie z serii obsługa techniczna codzienna maszyny, w tym przypadku wózka jezdniowego podnośnikowego pierwszej kategorii U D T, pokażę Wam, jak poprawnie sprawdzić stan płynów eksploatacyjnych. Od czego powinniśmy zacząć sprawdzenie stanu płynów eksploatacyjnych? No do, od tego, żebyśmy się mogli po prostu dostać do bagnetów, na których możemy sprawdzić te stany, bądź do okienek rewizyjnych, gdzie możemy zaobserwować, czy mamy odpowiedni stan płynów eksploatacyjnych. Płyny eksploatacyjne, które powinniśmy sprawdzić w takim urządzeniu, to oczywiście olej silnikowy, olej hydrauliczny, płyn chłodniczy i jeżeli urządzenie jest w taki system hamulcowy wyposażony, no to oczywiście płyn hamulcowy. Zaczynamy od sprawdzenia oczywiście oleju silnikowego, także zapraszam Was do pokrywy silnika. Otwieramy pokrywę silnika. Pamiętajcie o tym, że ktoś przed Wami mógł tym urządzeniem pracować i może być czuć tutaj gorące powietrze, także zawsze nie pochylajcie się od razu nad silnikiem, tylko odsuńcie się na odległość bezpieczną. I kolejna sprawa na egzaminie, żebyście się Państwo nie zestresowali, weźcie ze sobą kluczyk, bo może ta pokrywa być po prostu zamknięta. My mamy otwartą, także podnosimy pokrywę. I co sprawdzamy? Sprawdzamy na bagnecie od oleju silnikowego poziom tego oleju silnikowego. Tak? Wyciągamy bagnet i sprawdzamy na bagnecie, jaki jest poziom tego oleju. Bagnet wyciągamy jednym zdecydowanym ruchem i na bagnecie poziom powinien być między minimum a maksimum. Jeżeli nie jesteście pewni, jaki jest poziom tego oleju, możecie wytrzeć bagnet, włożyć go z powrotem i wyciągnąć jeszcze raz, jeżeli gdzieś ten olej e, mógłby wam, nie wiem, ścieknąć po tym bagnecie, tak, i gdzieś tam nie bylibyście pewni tego pomiaru. Kolejna sprawa, e, powinniśmy, powinniśmy sprawdzić poziom płynu chłodniczego, który też od razu rzuca się w oczy. Mamy tutaj zbiorniczek e, zbiorczy e, na płyn chłodniczy. Poziom płynu powinien być pomiędzy minimum a maksimum, tak jak zresztą w przypadku wszystkich innych płynów. Mamy tutaj podziałkę, tak, gdzie mamy zaznaczone minimum i maksimum. Pomiędzy tymi podziałkami poziom płynu powinien się znajdować. Kolejna sprawa, którą możecie sprawdzić, kolejny płyn, który możecie sprawdzić tutaj w ładowarce teleskopowej czy w wózku jezdniowym podnośnikowym, jest to poziom oleju w skrzyni. Tutaj też mamy do tego specjalnie wyprowadzony bagnet do pomiaru i tak samo jak w przypadku oleju silnikowego wyciągamy bagnet, sprawdzając poziom płynu, który również powinien być pomiędzy minimum a maksimum. No i ostatnie płyny, które sprawdzamy, to oczywiście e, olej hydrauliczny.
Do sprawdzenia oleju hydraulicznego możecie sprawdzić jego poziom na okienku rewizyjnym. Okienko rewizyjne w tym typie maszyny będzie znajdowało się z tyłu. W niektórych maszynach znajduje się z lewej strony między kabiną a kołem, także myślę, że z, ze znalezieniem tego okienka rewizyjnego nie powinno być problemu. Zapraszam serdecznie, aby Wam to zaprezentować. I tutaj możecie zaobserwować od razu, że mamy wlew tego oleju hydraulicznego. I jeżeli widzicie tutaj taką ikonkę, to znaczy, że korek tego wlewu ma również bagnet, więc jeżeli nie bylibyście w stanie sprawdzić tego poziomu na okienku rewizyjnym, możecie odkręcić korek, wyciągnąć go i na bagnecie sprawdzić poziom oleju hydraulicznego, którego również powinno być pomiędzy minimum a maksimum na podziałce. Tutaj widzimy okienko rewizyjne, no i okienko rewizyjne jak najbardziej e, wskazuje nam odpowiedni stan. Pamiętajcie, że sprawdzając olej hydrauliczny, urządzenie powinno stać na równym podłożu e, i wysięgnik powinien być opuszczony do pozycji postojowej. I ostatni płyn eksploatacyjny, który powinniśmy sprawdzić, jest to płyn hamulcowy. Płyn hamulcowy w takich urządzeniach zazwyczaj znajduje się w przedniej części urządzenia, tutaj przed kabiną. Bez względu na markę, tak naprawdę on jest umieszczony w bardzo podobnych miejscach. Bardzo rzadko, ale czasem się zdarza, że płyn hamulcowy znajduje się pod podłogą, bądź tutaj pod kolumną kierowniczą. W zbiorniczku zwrotnym również powin-, zbiorczym również powinno być go pomiędzy minimum a maksimum. Podsumowując, musimy pamiętać o tym, żeby wcześniej zapoznać się z urządzeniem, tak żebyśmy wiedzieli, gdzie który płyn sprawdzać. Pamiętajmy o tym, że olej silnikowy sprawdzimy pod pokrywą silnika zawsze na bagnecie. Tam też będzie znajdował się płyn chłodniczy, który będziemy mogli sprawdzić bezpośrednio w zbiorniczku zbiorczym. Jeżeli chodzi o olej hydrauliczny, sprawdzicie to zawsze w okienku rewizyjnym bądź na bagnecie w korku wlewu oleju hydraulicznego. No i oczywiście płyn hamulcowy, jeżeli jest w urządzeniu, znajduje się przed kabiną bądź pod deską rozdzielczą w kabinie. Oczywiście pamiętajcie o tym, że warto przy sprawdzaniu płynów eksploatacyjnych kierować się instrukcją obsługi, która w jasny, prosty sposób pokazuje Wam schemat sprawdzenia poziomu płynów eksploatacyjnych. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do kolejnych filmów z serii Obsługa techniczna codzienna wózków jezdniowych podnośnikowych pierwszej kategorii U D T. Pozdrawiam.